Cześć, z tej strony Adam Kraka z hodowli Kraka's Colubrids. Dzisiaj Wam pokażemy klucie się maluszków. O, to już jeden jest. To są Beastcorny, czyli hybryda zbożówki z obsoletą. Jak widać, jest maluszek dość nerwowy. O, tutaj są jajeczka już ładnie ponacinane, widzę. W większości. No, przesuń się mały. Tutaj jest takie jajeczko, które było mocno zapleśniałe i też widzę, że się kluje maluszek. Widać pęknięcie. Tu wystają główki. Tu. A tu wystaje chyba albinos. Tak, albinos tam jest. Także miocik wydaje się być ciekawy. Nie ma złośniku, co tam? No. Dlaczego Beastcorny? No właśnie dlatego, że większość będzie, będzie przynajmniej na początku miała taki charakteryk. Zaraz wyciągnę, bo klują się jeszcze obsolety, zobaczyć. Wczoraj jeden się przebił, może już wyszedł. Może się przebiły następne. Także zobaczymy.